To jest mój pierwszy odcinek. Możecie mnie zapraszać na Asku. Komentujcie, lajkujcie. Nazywam się Emily 1232. Dobrze, to jest mój pierwszy odcinek. W pierwszym odcinku będę pokazywać na łatwą ściągę. Przede wszystkim potrzebne są nożyczki, długopis, kartka, klej i zegarek. Tyle, ile potrzebujemy na ściągę. Musimy wytnąć taki chudziutki, ale też nie za chudy kawałek. No i tyle mi wystarczy. Są tak dwie strony. Muszę otworzyć i napisać sobie po prostu ściągę. I coś tam napiszemy. Potem, jak się założę na rękę, pokażę. To jest tak zapięte będzie. I oczywiście pod tym bierzemy, zakujemy. O, w takie coś. Musimy przykleić tą stroną i tak będziemy wyciągać, no i po prostu ściągać. To jest mój pierwszy odcinek na łatwą ściągę. Pomoże Wam takie coś, jak na przykład potrzebujecie dużo, to normalnie sobie robicie większą kartkę. Dobrze. Cześć, ale pamiętajcie, zapraszajcie mnie na Asku. Do zobaczenia w następnym odcinku. I łapy w górę.